Oj, zagraj mi muzyczko, zagraj mi i graj mi, zagraj mi i graj mi. Mam ja jedno serce, nie zabieraj mi.
Tradycja dożynek w Polsce kultywowana jest od szesnastego wieku. Są uwieńczeniem ciężkiej, całorocznej pracy rolników. Dożynki powiatowo-gminne tradycyjnie rozpoczęły się od korowodu, który przeszedł z Urzędu Gminy Dąbrowice do kościoła pod wezwaniem świętego Wojciecha w Dąbrowicach. Tam została poprowadzona msza święta dożynkowa. Następnie korowód przeszedł ulicami Dąbrowic na plac dożynkowy w towarzystwie zespołu Leszczynianki. Na scenie wystąpiły zespoły ludowe. Po wspólnych śpiewach głos zabrali gospodarze dożynek oraz zaproszeni goście. Oficjalnie podziękowano rolnikom za tegoroczne zbiory oraz wręczono odznaczenia i wyróżnienia dla zasłużonych.
Proszę starostów tegorocznych dożynek, panią Iwonę Dębicką-Wąs oraz pana Rafała Pacholczyka o przekazanie na ręce naszych gospodarzy bochna chleba wypieczonego z tegorocznych zbiorów.
Ten chleb jest mój i twój, ten chleb jest nasz i wasz. Podzielmy dobrze go, mój bracie, pośród nas. Ten chleb jest mój i twój, ten chleb jest nasz i wasz. Podzielmy dobrze go, mój bracie, pośród nas. Ten chleb jest mój i twój, ten chleb
W imieniu samorządu powiatowego, organu Rady Powiatu Kutnowskiego oraz Zarządu Powiatu Kutnowskiego życzyć wszystkiego co dobre, podziękować za plony, podziękować za, za, za to, że dzięki waszej ciężkiej pracy możemy mieć zapewnione bezpieczeństwo ży-, ży-, żywieniowe. Dziękuję raz jeszcze i zapraszam do wspaniałej zabawy.
Panie pośle, przyjacielu naszej gminy, panowie komendanci, szanowni starostowie tegorocznych dożynek, szanowni goście, drodzy mieszkańcy, kochani rolnicy. Dożynki to nasza najpiękniejsza narodowa tradycja. Dzisiejsze święto jest zwieńczeniem całorocznego trudu rolników i ich rodzin. To również podziękowanie za pracę i za wysiłek, za zebrane w tym roku plony. Drodzy rolnicy, w dniu waszego święta życzę, aby trud waszej pracy i pracy waszych rodzin zyskał należyty prestiż, uznanie społeczne oraz godziwą zapłatę.
Dziękuję wszystkim za to wszystko, co robicie. Dziękuję za to, że jesteście i oczywiście przyłączam się do tych pięknych życzeń tradycyjnych, kiedy nawet na polu ludzie pracowali. Pamiętam w młodości, zawsze kiedy się przechodziło i pracowali ludzie na polu, zawsze się mówiło szczęść Boże. Więc szczęść Wam Boże, moi drodzy. I także niech Bóg błogosławi naszej umiłowanej ojczyźnie i nam wszystkim. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Panie Wójt, Szanowni Państwo, pozwólcie, że odczytam list skierowany do Państwa przez marszałka województwa łódzkiego, pana Grzegorza Schreibera. Rolnicy, uczestnicy dożynek powiatowo-gminnych w Dąbrowicach. W dniu dożynek, pięknego święta od stuleci wpisywanego w naszą narodową tradycję, przesyłam serdeczne pozdrowienia dla wszystkich rolników z powiatu kutnowskiego zgromadzonych tu, w Dąbrowicach. Dziękujemy dziś dobremu Bogu za owoc tej ziemi. Jako gospodarz województwa łódzkiego i ja Wam dziękuję w imieniu mieszkańców za trud i serce włożone w wytworzenie i zagospodarowanie płodów ziemi. Bo nie da się żyć z ziemi, jeśli nie damy jej całego siebie, jeśli nie mamy z nią emocjonalnego związku. Dożynki to czas refleksji nad świętością tej wspaniałej uroczystości, nad świętością chleba.
To dzięki Wam polska wieś rozwija się, pięknieje oraz staje się atrakcyjnym miejscem dla realizacji wszelkich społecznych aktywności. Wiejskie gminy i sołectwa pokazują, jak wiele dobrego przynosi prężna samorządność i poczucie lokalnej wspólnoty. Pragnę z najgłębszym szacunkiem wyrazić wdzięczność gospodarzom za całoroczny trud na roli i za wierność ojczystej ziemi. Życzę rolnikom i tym, którzy wraz z nimi dziękują za tegoroczne plony i Bożą opiekę, wszelkiej pomyślności w codziennej pracy, możliwości realizacji planów oraz obfitych zbiorów w roku przyszłym. Szczęść Boże, senator Rzeczypospolitej Polskiej Przemysław Błaszczyk.
W imieniu powiatu kutnowskiego, Władz, również Rady Powiatu Kutnowskiego, chcielibyśmy przekazać Panu taki symboliczny kompas. Hasłem, mottem powiatu kutnowskiego jest do nas zawsze blisko i mamy nadzieję, mamy ogromną nadzieję, że ten kompas już na zawsze będzie wskazywał powiat kutnowski jako miejsce, gdzie warto przyjechać i gdzie zawsze na pewno z życzliwością spotka się Pan i, i uśmiechem. Naprawdę dziękujemy, gratuluję.
Dożynki to nie tylko święto rolników, ale całego środowiska wiejskiego, wielu zawodów związanych z pracą na wsi i rzeszy ludzi. Najważniejsze elementy dożynek pozostały niezmienne. Nadal są to msza święta dziękczynna, delegacje poszczególnych wsi, starościna i starosta dożynek, piękne wieńce, podziw dla plonów, wspaniałe lokalne stroje i radość. Obecnie to również szansa na integrację środowiska wiejskiego i miejskiego oraz promocję wyrobów.
Naszą pierwszą siedzibą, tak naprawdę to tak jak wspomniałem, jest to kopalnia węgla brunatnego w Sieniawie. Działamy od tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku do dzisiaj. Podstawowym surowcem wydobywania naszej kopalni odkrywkowej jest węgiel brunatny, z czego słyniemy do celów oczywiście ciepłowniczych. Jednak od niedawna nasza firma zajęła się dodatkowo pozyskiwaniem z wydobytego węgla bogatej w materię organiczną frakcji w postaci płynnego koncentratu kwasów huminowych. Preparat Flora Humus zawiera w swoim składzie trzydzieści sześć procent węgla organicznego i w tym aż dziewięćdziesiąt procent kwasów huminowych. Te jego właściwości mają pozytywny wpływ na takie aspekty uprawy ziemi jak poprawa struktury gleby, zwiększenie retencji wody, zatrzymywanie toksycznych działania nagromadzonych w glebie szkodliwych dla roślin metali ciężkich, poprawę przyswajalności składników mineralnych zarówno tych będących naturalnych w glebie, jak i tych zastosowanych w postaci nawozów sztucznych. Poprawnia P H gleby, polepszając warunki do rozwoju pożytecznych mikroorganizmów glebowych. Preparat Flora Humus dla, dba także o roślinę od samego początku jej powstawania, warunki do wzrostu rozwoju, a przede wszystkim, żeby była zdrowa i silna w starciu z niekorzystnymi czynnikami takimi jak owady, różnego rodzaju choroby i tym podobne. Flora Humus to naturalny, certyfikowany i przebadany produkt mający realny wpływ na warunki wzrostu i rozwoju roślin. Jego odpowiednie stosowanie może ograniczyć nawet do czterdziestu procent wydatki na nawożenie mineralne bez spadku jego w plonie. Rośliny, gdzie stosuje się Flora Humus, wykazują lepszy rozwinięty system korzeniowy i większą powierzchnię ilo-, liści, co przekłada się na lepsze warunki dla procesu fotosyntezy i finalnie zwiększa jego plon. Flora Humus również może być stosowanej w rolnictwie tradycyjnym, jak i w rolnictwie ekologicznym. Nasze artykuły możemy zamówić poprzez naszą stronę albo bezpośrednio ode mnie, przeze mnie. Ja wypełnię wtedy odpowiedni wniosek i naszym kurierem doślemy do Państwa. Tak naprawdę w ciągu dni od daty zamówienia produkt będzie u Państwa w gospodarstwie.
Proszę pana, miody, miody, miody są wszyst- na, dobre na wszystko, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, z czego mamy miody? Tak jak widać tutaj na tym jednym sta- stoisku, akurat tu jest kolegów z Krośniewic, miody wielokwiatowe, lipowe, nektarowo-spadziowe, rzepakowe. Tutaj mamy troszeczkę więcej, z tego względu, że tutaj dochodzi nam jeszcze miód gryczany, pyłek, miód faceliowy. Na co są dobre miody? Miody są zawsze przeważnie dobre na to, z czego, z jakiej rośliny zostały zebrane. Dajmy na to, miód gryczany posiada najwięcej rutyny w sobie, tak samo jak gryka. Co powoduje rutyna? Rutyna powoduje zwolnienie, starzenie się komórek i przyspiesza odbudowę każdej komórki w organizmie. Także ma takie wybitne działanie odmładzające.
Od świtu do nocy pracują jak trzeba, aby w żadnym domu nie zabrakło chleba. Nie zabrakło chleba i mąki w komorze, za tę ciężką pracę szczęść wam, Panie Boże. Wszystkich gości dzisiaj serdecznie witamy i zgodnie z tradycją pięknie zaśpiewamy. Prosimy tych piosenek za nutą posłuchać, można też się pośmiać od ucha do ucha.